Oprócz zaprezentowanych nowości wprowadzone zostały też pomniejsze zmiany, duża ilość pomniejszych zmian i ulepszeń, takich chociażby jak zmiana menu podręcznego pod prawym klawiszem myszy, które w tej chwili działa kontekstowo, wyświetlają nam się tylko i wyłącznie te opcje, które dotyczą elementu lub obszaru, na którym się znajdujemy. Więc na przykład jak tutaj wrócę na obszar z danymi i kliknę na jakiś element, też pojawią nam się tylko opcje związane albo z obsługą konkretnego elementu, ewentualnie te, które możemy faktycznie w danym trybie wykonać. Tego typu zmian jest pomniejszych jest tutaj więcej, nie będę ich dzisiaj wszystkich tutaj wymieniał. Nastąpiła duża zmiana również w silniku aktualizacyjnym, która pozwala na szybsze i sprawniejsze przeprowadzanie aktualności systemu. Są również wprowadzone zmiany związane ze sprawozdawczością, czyli nowy pakiet zmian, których wprowadzenie było konieczne ze względu na wymagania i zmiany po stronie systemu PIT w UKE. Tak to w tej chwili wygląda po stronie samej aplikacji desktopowej.